Też możemy sobie tutaj otworzyć podstawowy mikser. Jak widzimy, otworzy się nam ten sam mikser, co w zakładce audio. Możemy sobie zwiększyć siłę głosu. No i przechodzimy na sprzęt. I tutaj mamy tak zwane kontrolery dźwięku, czyli wszystkie urządzenia, które obsługują nam dźwięk. Zazwyczaj jak się właśnie zainstaluje kartę dźwiękową, to te wszystkie kontrolery się pojawiają. Kolejna opcja to ekran. Omówiliśmy to już wcześniej, także tutaj nie będę już nic omawiał. Następnie klawiatura. Tutaj raczej wszystko jest jasne. No i ewentualnie możemy sobie tutaj zwiększyć bądź zmniejszyć szybkość wyświetlania się takiego specjalnego kursora, na przykład w jakimś pliku tekstowym, czy w innym pliku, w którym można używać czcionki. Przechodzimy do opcji konta użytkowników i tutaj mamy nazwę naszego konta. Natomiast tutaj jest konto gość, jest ono wyłączone. I przejdźmy sobie na przykład do zmiany innego konta. Posłużymy się naszym kontem i tutaj mamy opcję do wyboru. Zmienić nazwę, utwórz hasło, można też obrazek zmienić i zmienić typ konta, czyli z administratora na przykład zmienić na mniej uprzywilejowane. No i spróbujmy. No i tutaj właśnie mamy ograniczone, czyli możemy sobie to zaznaczyć. Na naszym koncie raczej nie możemy tego zrobić, bo mamy jedno konto administratora. Jeżeli byśmy mieli dodatkowe konto, to wtedy możemy sobie zaznaczyć ograniczenie. Możemy też na przykład sobie zmienić sposób logowania. Wystarczy oznaczyć tylko tą opcję i wtedy będziemy mieli sposób logowania z typu Windowsa 9.8 bądź Windowsa NT. Kontrolery gier.
Tej opcji używa się zawsze, jak na przykład podłączamy sobie jakiegoś joypada albo kierownicę i po wgraniu sterowników do danego urządzenia wyświetla nam się właśnie tutaj nasze nowe urządzenie, albo kierownica, albo joypad. I wtedy możemy sobie wejść na właściwości i poustawiać różnego typu ustawienia. Kolejna opcja, kreator konfiguracji sieci. Jak na przykład chcemy sobie połączyć dwa komputery, możemy użyć właśnie tego kreatora. I proponuję tutaj postępować zgodnie z jego instrukcją. Nie ma tutaj nic trudnego, wystarczy tylko po prostu czytać i zaznaczyć odpowiednie opcje. Kreator sieci bezprzewodowej. Czyli w sumie to samo co poprzednia opcja, z tym, że posługujemy się już siecią bezprzewodową. Mowa to opuścimy, myszkę też i przejdziemy do narzędzi administracyjnych. To narzędzie jest raczej dla bardziej zaawansowanych użytkowników. No i tutaj możemy sobie na przykład zobaczyć wszystkie działania danych aplikacji. Ewentualnie jak wyskoczył jakiś błąd, to tutaj będzie na pewno informacja o danym błędzie. W zabezpieczeniach jest to samo. No i w systemie również. Też mnóstwo informacji i jak widzimy, jest tutaj jakiś błąd. Możemy na niego kliknąć. I tutaj nam na przykład właśnie pisze, że powinniśmy zmienić czas systemowy, bo działa niepoprawnie. Dzięki takim informacjom możemy szybko i w bardzo łatwy sposób właśnie dojść do sedna błędu. I to się wszystko robi właśnie w podglądzie zdarzeń. Wyłączamy już to i przechodzimy teraz do usługi. I tutaj mamy wszystkie usługi, które są uruchamiane po wczytaniu się loga Windows, czyli przy starcie systemu. I tutaj są wszystkie usługi te, które mamy w msconfigu. Czyli wpisujemy sobie msconfig, zatwierdzamy i przechodzimy na usługi. I jak widzimy, są to te same usługi, które mamy tutaj. Tutaj możemy je wyłączyć, jak i w msconfigu możemy je wyłączyć.
Dodatkowo tutaj możemy jeszcze co nieco przeczytać o danej usłudze. I na przykład kliknęliśmy sobie na magazyn chroniony i mamy tutaj opis. Taki bardzo krótki opis, do czego to służy. Klikamy sobie na to dwa razy. I tutaj na przykład mamy podaną ścieżkę dostępu do pliku i to jest ten plik, dzięki któremu chodzi ta usługa. I jest też opis. Następnie przechodzimy do usługi składowe i przechodzimy sobie na przykład do usługi składowe. No i tutaj mamy nasz komputer. Spróbujemy teraz sobie przejść do podglądu zdarzeń i jak widzimy, jest to to samo, co robiliśmy kilka minut temu. I tutaj też właśnie mamy podgląd zdarzeń, system zabezpieczenia, aplikacje. Są to te same informacje co wcześniej. Tak samo z usługami. Tutaj mamy tą samą listę, którą mieliśmy przed chwileczką i możemy sobie co nieco tutaj powyłączać. O, na przykład sobie wyłączymy posłańca. Jest to usługa w ogóle niepotrzebna. No, u mnie już jest wyłączony. Jeżeli u Was jest włączony, to tutaj możemy sobie to zmienić. Ta usługa polega na tym, że na przykład siedzimy sobie na komputerze i wyskakuje nam jakaś informacja, że jakiś tam plik jest zawirusowany czy coś takiego. To jest ogólnie taki spam i dlatego tą usługę się zawsze wyłącza. A takie prawdziwe wykorzystanie tej usługi polega na przesyłaniu informacji w sieci lokalnej. Czyli na przykład są dwa czy trzy komputery połączone do siebie, to przez posłańca możemy wysłać jakąś informację tekstową do drugiego komputera. I wtedy na ekranie osoby odbierającej tą wiadomość pojawi się właśnie informacja z tekstem. Taki, można powiedzieć, sposób komunikowania się bez specjalnych komunikatorów. Przejdziemy sobie teraz do wydajności. Zbyt wiele do mówienia to tutaj nie ma, ale przejdziemy sobie na przykład do dzienniki wydajności i alerty. I tutaj jeżeli na przykład mamy jakiś problem ze sprzętem, to ten problem powinien się nam tutaj pojawić.